Witam Państwa bardzo serdecznie w magazynie ligowym Dywizji B Nowohuckiej Amatorskiej Ligi Futsalu. W tej kolejce rozegraliśmy aż 5 spotkań. Jest to związane z tym, że odgrywaliśmy ligowe zaległości. W pierwszym spotkaniu, które właśnie było tymi zaległościami, debiutujące w lidze Popalone Styki zmierzyły się z Team One. Niestety o tym meczu nie można zbyt wiele powiedzieć. Chłopaki z Popalonych Styków wykazały naprawdę bardzo dużą ambicję. Ale tak jak większość zespołów, które po raz pierwszy przystępują do rozgrywek, po prostu zapłaciły frycowe za swój brak doświadczenia i już na dzień dobry zainkasowały 3 bramki od bardzo doświadczonej drużyny Team One, która wiele lat jeszcze przed dołączeniem do NALF-u grała w krakowskiej lidze futsalu. Niemniej w stanie 3-0 udało się Popalonym Stykom strzelić swoją pierwszą debiutancką bramkę w lidze. No ale później było widać jednak, że zdecydowanie większe doświadczenie mają gospodarze. Gospodarze albo umiejętnie rozgrywali piłkę, dogrywając ją do Patryka Zygmunta, który co chwilę popisał się fenomenalnymi strzałami lewą nogą i tym samym mieliśmy w pewnym momencie już nawet wynik 8-1. Oczywiście goście, czyli Popalone Styki, starały się atakować, no ale owszem, udawało się zagrozić bramce Markiewicza, jednakże to było za mało, zdecydowanie za mało na świetnie dysponowany Team One. Po pierwszej połowie wynik wynosił 8-2. Później od stanu 10-3 dominacja Team One'u sięgnęła zenitu. Do kanonady włączył się Bartosz Karpeta, który strzelił 4 gole i również mieliśmy trzeciego zawodnika z hat-trickiem z Team One'u, mianowicie Kamila Sobczyka. Dopiero w końcówce przy stanie 16-3 udało się troszeczkę lepiej zagrać Popalonym Stykom i w końcówce strzeli 3 bramki. Hat-tricka w swoim debiucie skompletował Michalik, a bardzo ładną bramką w ostatnich sekundach popisał się bramkarz Popalonych Styków, czyli Suchanek. Tym samym Team One ograł Popalone Styki 16-6. O postawie Popalonych Styków pozwolę sobie powiedzieć jeszcze, kiedy będę mówił o drugim ich meczu, tym normalnym, ligowym. Natomiast ze względu na to, że jest to koniec, że to był ostatni mecz pierwszej kolejki, to pozwolę sobie powiedzieć, jaka była piątka kolejki pierwszej kolejki Dywizji B. W bramce Szymon Zimowski z Venatores FC, a w zawodnicy z pola to Dariusz Nowak z Pumas Kraków, Dariusz Janniszyn z Żarłacz, Bartosz Karpeta z Team One oraz Andrzej Barański z Hatrika, a graczem kolejki został Szymon Zimowski z Hatrika, który po 6 latach zadbał wreszcie o to, żeby jego zawodnicy wystąpili w jednolitych uniformach.
Przejdźmy teraz do meczów drugiej kolejki. Jeszcze we wtorek mieliśmy okazję obserwować starcie drugiego z debiutantów, czyli Watahy z Pumas Kraków. Wataha rozpoczęła to spotkanie dosyć niemrawo. Już w piątej minucie Marczak miał dwie bramki na koncie, ale później naprawdę postawa gospodarzy mogła bardzo się podobać. Proszę sobie wyobrazić, że w 18 minucie był już remis, a tuż przed przerwą Pumasi objęli prowadzenie. I tutaj no widać, że przepraszam, nie Pumasi, tylko Wataha objęła prowadzenie 4-3. W przerwie widać było, że na ławce Pumasów trwały zażarte dyskusje. Czego one dotyczyły, ciężko powiedzieć, ale na drugą połowę wyszła już zupełnie inna drużyna Pumasów. Bardzo szybko mieliśmy wyrównanie, a w 32 minucie mieliśmy już 4-5 po kolejnej bramce Grochalskiego. Grochalski, tutaj pozwolę sobie dodać, zagrał już w trzeciej drużynie Dywizji B, przepraszam, trzeciej drużynie Nalfów w swojej karierze. To były dopiero jego pierwsze bramki, ale naprawdę było widać, że wraz z Dariuszem Nowakiem byli mózgami Pumasów. Już w 32 minucie Wataha zdecydowała się na dość ryzykowny zabieg, mianowicie grę z wycofanym bramkarzem. No niestety nie skończyło się to dobrze. Pumasi bardzo dobrze się bronili, a kiedy tylko następowała strata piłki, kontry kończyły się kolejnymi bramkami i ostatecznie Wataha uległa Pumas Kraków 4-8. W meczach środowych pierwszym spotkaniem było spotkanie Żarłaczy z Hatrikiem. Wydawało się, że mecz będzie bez historii. W szóstej minucie po bramkach Barańskiego i Janowicza było już 0-2. Co prawda udało się strzelić gola Kopciowi, ale później znowu Barański znalazł się tam, gdzie była piłka, a w zasadzie piłka go znalazła i mieliśmy 1-3. Żarłacze grały dosyć niemrawo, ale naprawdę w tym momencie nastąpił sygnał, którego potrzebowali. Dariusz Janiszyn wraz ze swoim bratem i oczywiście z resztą zespołu rzucili się na rywala i w 26 minucie Żarłacze prowadziły 4-3. Hat-trick jest znany tego, że gra do końca i do remisu doprowadził Janowicz, natomiast na 3 minuty przed końcem na tablicy świetlnej mieliśmy wynik 4-5 po bramce Gruszczyńskiego. Końcówka naprawdę mogła zadowolić każdego miłośnika futsalu, jak i horrorów.
Najpierw w 38 minucie do remisu doprowadził Kamil Janiszyn, a gdy wydawało się, że spotkanie zakończy się remisem, na dokładnie 1,5 sekundy przed końcem zwycięską bramkę w zamieszaniu podbramkowym strzelił Tomek Czajczyk po zagraniu Antoszewskiego i ostatecznie Żarłacze wygrały to spotkanie 6-5 i awansowały na drugie miejsce w tabeli. Ale jeżeli Państwo myślicie, że ten mecz był naprawdę dramatyczny, to posłuchajcie, co wydarzyło się w meczu Team One z Venatores FC. Generalnie mecz miał pewne epizody, w których jedna drużyna dominowała, później dominowała druga drużyna. Strzelanie rozpoczął Broński w 9 minucie, ale później widzieliśmy coraz lepszą grę zespołu Team One, który czasem miał troszeczkę szczęścia, jak przy rykoszecie, który skończył się golem Da Souzy. Czasem to były po prostu umiejętności i w 32 minucie, przepraszam, w 27 minucie mieliśmy 4-1. Venatores miało w międzyczasie bardzo dużo dobrych sytuacji, ale naprawdę bardzo dobrze bronił Markiewicz. Tym samym wydawało się, że już nie uda się dogonić rywala. Nic bardziej mylnego, jak to mówią. W 37 minucie po bramkach Witka i Kopacza mieliśmy 4-3, a najwięcej emocji mieliśmy w 10 ostatnich sekundach. Właśnie na 10 sekund przed końcem spotkania sfaulowany został Michnowicz i sam poszkodowany podszedł do piłki i bardzo mocnym strzałem, którym prawdopodobnie próbował zburzyć ścianę, doprowadził do wyrównania. A to, co działo się później, naprawdę mogło przyprawić o zawał serca. Tuż po rozpoczęciu gry Team One stracił piłkę i w jednej akcji dwukrotnie gracze Venatores trafili w słupek. Poszła z tego kontra i równo z syreną zwycięskiego gola strzelił Bartosz Karpeta. Tym samym Team One pokonał Venatores 5-4 i jest tuż obok Pumasów drugą drużyną z kompletem punktów. W ostatnim spotkaniu mieliśmy pojedynek popalonych styków z Enchą. Popalone styki wyciągnęły naukę z pierwszego meczu i nie skakały rywalowi do gardła. Próbowały spokojnie rozgrywać piłkę, czym bardzo zaskoczyły Enchę. Efekt tego był następujący. Bardzo długo mieliśmy bezbramkowy wynik. I kiedy Encha zaczynała przyciskać, właśnie jedna z kontr popalonych styków zakończyła się bramką Michalika w 16 minucie. Dopiero wówczas Ensze udało się ugryźć rywala. Jeszcze przed przerwą dwie bramki strzelił Ciuruś, a w drugiej połowie oglądaliśmy zacięty pojedynek aż do stanu 2-4 w 28 minucie. Wówczas popalone styki postanowiły zaryzykować. Nie miały nic do stracenia, podeszły pod rywala wyższym pressingiem, ale Ensze udało się przetrzymać napór rywala, a i wyprowadzać kontrę za kontrą. Skończyły się one 6 kolejnymi bramkami i wynikiem 2-10. No najlepszymi strzelcami w tym meczu okazali się Ciuruś oraz Czaja, którzy strzelili po 3 gole. Do piątki kolejki, drugiej kolejki Dywizji B zostali wybrani następujący zawodnicy. W bramce Maciej Dzięgiel z Żarłaczy, jako zawodnicy z pola Dariusz Janiszyn, kolega Maćka Dzięgiela, Bartosz Karpeta, Rafał Ciuruś i Krystian Grochalski, a w uznaniu dla tej zimnej krwi w ostatniej minucie pojedynku z Venatores Bartosz Karpeta został wybrany zawodnikiem kolejki. Rzućmy okiem sobie na ligową tabelę. W ligowej tabeli, jak wspomniałem, Team One i Pumas Kraków przewodzą z kompletem punktów, tuż za nimi czają się Żarłacze, którzy mają punkty 4. Smaku zwycięstwa nie poznało jeszcze drużyny Venatores, która ma 1 punkt, oraz debiutanci Wataha i Popalone Styki, które mają po 0 punktów. Jeśli chodzi o następną serię spotkań, będziemy mogli zobaczyć kilka naprawdę bardzo ciekawych pojedynków. Najpierw zobaczymy pojedynek pierwszego zespołu z trzecim, czyli Pumas i Żarłaczy. Później NH sprawdzi drugiego z Beniaminków, czyli Watachę. Venatores z kolei zagrają w meczu o przełamanie z Popalonymi Stykami, a wydaje się, że najciekawsze, najbardziej wyrównane spotkanie będziemy mieli na samym końcu, kiedy to Hat-Trick podejmie Team One. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę i zapraszam na halę we wtorek i środę. Dobranoc.